Pokażę Wam sprzęty, na jakich pracujemy. Tak, pierwszym urządzeniem to jest AlcoBlow. On służy do badania trzeźwości, tak? Kontroli trzeźwości kierującego, znajdującego się na drodze. Włączamy urządzenie. Wait, znaczy czekamy. Pojawi się zielona lampka. Urządzenie jest gotowe do użycia, tak? Dmuchamy. Może pani mi pomóc? Z daleka. Lampeczka. Jeżeli zielone, trzeźwość jest w porządku. Jeżeli czerwone, no niestety nie. Jak tu się pojawi pomarańczowa lampeczka, znaczy, że jest stan po użyciu. Jeżeli czerwona, znaczy, że stan jest nietrzeźwości. Wtedy zapraszamy kierującego do nas do radiowozu i badamy go na takim dokładniejszym urządzeniu. Włączamy urządzenie, to jest akurat Alkostop. Czekamy. Gotowe do użycia. Proszę, otworzę sobie pani ustnik. Włożyć tą drugą stroną. Mocno, mocno wkładamy. No i dmuchamy. Pokazuje się test, analiza i wynik 000, tak? Wyciągamy ustnik. <laughs> Urządzenie wyłączamy. Jeżeli wiadomo, wyniki są różne, albo jest wynik na wykroczenie, albo na przestępstwo. Robimy swoje czynności, tak? Co jeszcze? Następnym urządzeniem jest nasze urządzenie laserowe, ręczny miernik prędkości. Włączamy tym przyciskiem. Pokazuje się nam, w środku jest taka czerwona kropeczka, którą bezpośrednio nakierunkowujemy pojazd jadący w naszym kierunku. Strzelamy, że tak powiem, do niego. Pokazuje nam się prędkość. Namierzamy na tablicę rejestracyjną lub pokrywę silnika. Pokazuje nam się tutaj prędkość kierującego, odległość, z jakiej został zmierzony tym urządzeniem i czas pomiaru.
A jak dzieciom podobają się dzisiejsze pokazy?
Myślę, że dzieci są bardzo zadowolone, są ciekawe, zadają dużo pytań, testują nasze urządzenia.